Szczęść Boże, dobry wieczór i ratuj się kto może, kiedy na czele państwa polskiego stoi Andrzej Duda, który w związku z swym udziałem w tak zwanym szczycie Paktu Północnoatlantyckiego w Wilnie ledwie parę dni temu powiedział, cytuję, że Polska tam niczego dla siebie nie załatwia. No i zachodzi takie pytanie, czy w kontrakcie, jaki naród polski zawarł z prezydentem Andrzejem Dudą, jest czas na niezałatwianie spraw polskich, tylko jakichś, jak rozumiem, innych. Andrzej Duda to nawet skonkretyzował, powiedział, że chodzi o wschodnią flankę, że chodzi o sprawę Ukrainy, ale pytanie, czy on to ma w kontrakcie. Stwierdzam, nie. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej nie ma w zakresie swoich kompetencji i obowiązków załatwiania jakichkolwiek spraw poza polskimi, poza załatwianiem spraw kolokwialnie, tak jak on sam to ujął, dla Polski. Jeśli chce załatwiać jakieś inne sprawy, niechaj to czyni po godzinach. Pytanie, czy prezydent w ogóle ma taki czas wolny. Wygląda na to, że ma, jeździ na narty. Niechaj zatem zamiast jechać na narty, jedzie na Ukrainę albo i dalej w świat szeroki, żeby tam orędować w innych sprawach, nie polskich sprawach. Jeśli przypomnimy, że to jest ten sam prezydent, który zamiast upominać się o prawdę historyczną, ośmielał się besztać strażników pamięci, chociażby pamięci ludobójstwa ukraińskiego na Polakach w dwudziestym wieku. Jeśli przypomnimy, że to ten sam prezydent, który już w dwudziestym pierwszym roku prorokował, przepowiadał, wyrażał nadzieję, że nie będzie granicy między Ukrainą a Polską i podkreślał, faktycznie nie będzie granicy, no to rzeczywiście jesteśmy w kłopocie. Sąd, pan marszałek powinien zawezwać tutaj przedstawicieli Kancelarii Prezydenta, żebyśmy się dowiedzieli, co właściwie prezydent miał na myśli. Dziękuję za uwagę.